Cześć, z tej strony Aga Lewek. Witam Was w podcaście Legal Up, podkręć swój biznes. Rozmawiamy w tym podcaście o tematach interesujących dla przedsiębiorców z punktu widzenia ich teraźniejszości, ale także przyszłości. Dlatego <laughs> mówiąc o przyszłości, moim dzisiejszym i waszym gościem jest Kasia Omachel, adwokat w Kancelarii Sobota Jachira, która na co dzień zajmuje się obsługą przedsiębiorców i takim wsparciem w bieżącej korporacyjnej ich obsłudze, tak?
Cześć. Zgadza się.
Kasiu, bardzo się cieszę, że to Ty dzisiaj jesteś tym gościem, bo wiele godzin spędzałyśmy też na tym w takich kuluarach międzypracowych, na rozmowach o psychologii biznesu, o tym, jak ciężko czasami znaleźć nam odpowiedni język do rozmowy z klientami, o schyłku życia, o tym, że przedsiębiorstwo czasami e, zakańcza swoją działalność lub też przedsiębiorca chce przejść na emeryturę. I tak troszkę może <laughs> zaczynając od końca, chciałabym zapowiedzieć, że dzisiaj porozmawiamy sobie wspólnie o sukcesji, o planowaniu tego procesu i o tym, jakie elementy prawne mogą napotkać, czy z czym mogą się liczyć przedsiębiorcy przy planowaniu takiej, takiego przekazania władzy.
Tak, cześć. Jest mi bardzo miło, że możemy dzisiaj poruszyć ten temat. I bardzo się cieszę i mam nadzieję, że przedsiębiorcy nieco zmienią podejście do tego tematu, ponieważ jest on niestety niedoceniany, zazwyczaj odkładany na później. Przede wszystkim z tej przyczyny, że właśnie przedsiębiorcy boją się, bo, ko- bo kojarzą tę, ten temat właśnie tylko i wyłącznie z przemijaniem. Natomiast nie zawsze tak jest. I pomimo, że ten temat może się wydawać nieco akademicki, to w gruncie rzeczy mamy do czynienia bardzo często w życiu codziennym z tematem sukcesji. Bo sukcesja, mówiąc tak najbardziej wprost, jest to właśnie.
Właśnie, czym ona jest? Tak jakby zacznijmy od tego, czym w ogóle sukcesja jest.
Jest to proces przekazania praw i obowiązków z właściciela firmy na nowy podmiot. Czyli można powiedzieć najbardziej obrazowo, że nowy podmiot, nowa osoba z dnia na dzień wchodzi w buty dotychczasowego właściciela i musi zmierzyć się ze wszystkimi problemami, ale również podejmowaniem ciężkich decyzji, utrzymaniem bieżącej działalności przedsiębiorstwa. Więc zapewne ten temat nie kojarzy się z niczym przyjemnym. Mogą przedsiębiorcy napotkać wiele różnych przeszkód. Natomiast dlatego właśnie warto jest przede wszystkim wcześniej przemyśleć, aby wyeliminować niepotrzebny stres i komplikacje.
Kasiu, to tak zaczynając od pierwszej rozmowy z klientem, jak modelowo przeprowadzić rozmowę o planowaniu sukcesji z klientem?
I tutaj jest zaskakujące to, że obecnie prawnicy nie tylko skupiają się na kwestiach prawnych, ale w gruncie rzeczy temat sukcesji powiązany jest właśnie ściśle z taką refleksją na temat tego mojego życia, tej mojej firmy. Czyli w pierwszej kolejności musimy się zastanowić nad tym, co jest pozytywnego w mojej firmie, jakie ma mocne strony, I z drugiej strony konieczne jest dokonanie takiego audytu, niejako spojrzenie z zewnątrz, zrobienie takiego rachunku sumienia. Czy jest coś, co można by było poprawić, ulepszyć? Czy może chciałbym się tym zająć? Czy interesuje mnie kontynuowanie takiej działalności? Czy też wolałbym po prostu oddać tą działalność w ręce innej osoby? I tutaj przechodzimy do kolejnego bardzo istotnego zagadnienia, jakim jest wyznaczenie właśnie tego następcy. Czy to...
Czyli w zasadzie ta pierwsza rozmowa zasadza się na takim określeniu celów, do jakich dąży nasz klient, ale też do spojrzenia wstecz na swoją organizację, co w niej zadziałało, co działa niekoniecznie dobrze, jakich mam wokół siebie menadżerów, doradców, jakich potencjalnych ewentualnie następców, określenie ich cech, zweryfikowanie tych cech z punktu widzenia również tych celów.
Tak, zgadza się. Tak więc nie jest to proces prosty, ale przedsiębiorcy często korzystają z pomocy zewnętrznych specjalistów.
Strategia.
I tutaj na szczęście prawo daje nam pełen wachlarz różnych możliwości, ponieważ w zależności od tego, jakie decyzje podejmie przedsiębiorca, później wkraczam ja i realizuję, wprowadzam to w życie. Natomiast przedsiębiorcy, o ile można by było podejrzewać, że zazwyczaj przekazują firmę na przykład młodszemu pokoleniu, to nie zawsze tak jest. Nie zawsze ta osoba najbliższa, która nawet przez jakiś czas działała w firmie, będzie w stanie udźwignąć i poprowadzić ją dalej i doprowadzić do jej wzrostu i mnożenia zysków. Często przedsiębiorcy korzystają z takiej możliwości, jak przekazanie przedsiębiorstwa kadrze menedżerskiej bądź w ogóle zewnętrznemu specjaliście. Oczywiście nie jest to proces łatwy, ponieważ poprzedzony jest wieloetapową rekrutacją i przedsiębiorcy zazwyczaj w ostateczności decydują się na coś takiego, natomiast takie rozwiązanie również jest na stole. Zazwyczaj, jeżeli chcemy, chcemy znaleźć osobę, która jest godna przejęcia pałeczki, wówczas szukamy wśród tych osób najbliższych, ponieważ menadżer, który jest zatrudniony przez wiele lat w firmie, zna potrzeby tej korporacji, sposób działania i jest w stanie w taki bardziej dopasowany do realiów danego przedsiębiorstwa sposób działać i jakby kontynuować działalność tej, tego przedsiębiorcy, który chce na przykład udać się na emeryturę.
Zasłużoną.
Zasłużoną. <laughs>
E, czyli tak, mamy już za sobą tą rozmowę o tych celach. A czy jest taki etap, w którym ustalamy już harmonogram poszczególnych czynności? Jak to wygląda?
Tak. I później, gdy już przedsiębiorca podejmie tą najważniejszą decyzję, będzie wiedział, czego chce, co oczekuje, to wtedy ja wkraczam i dokonuję analizy przedsiębiorstwa, czyli w pierwszej kolejności jaka to jest forma prawna. Później muszę do, zapoznać się z dokumentami, czyli na przykład z umową spółki czy statutem spółki. I później przechodzimy do kolejnego etapu, równie ważnego. Jest to właśnie taki etap stworzenia harmonogramu, czyli to, co zostało powiedziane, musimy wdrożyć w życie.
Im ten harmonogram będzie bardziej szczegółowy, będzie zawierał określony termin realizacji danego celu, tym jest większa szansa, że to przeprowadzenie tej, tej, tej zmiany właścicielskiej będzie bardziej płynne i zakończy się sukcesem.
Tak, bo z punktu widzenia chyba też tego czasu jest to istotne czasami dla jakichś celów podatkowych, tak? Więc ten harmonogram musi istnieć w jakichś ramach czasowych, być też określony, wszystkie ryzyka powinny być zmapowane i też o tym właśnie informuje się klienta.
Mhm. Tak. Tak. Później przygotowuje się oczywiście odpowiednie dokumenty, czy to będą na przykład modyfikacje w umowie spółki bądź w statucie, czy to na przykład pomoc przy sporządzeniu testamentu. Tutaj naprawdę jest cały wachlarz możliwości. W każdym razie też musimy pamiętać o tym, że ten proces no, nie może trwać w nieskończoność. Musimy nadać jakieś ramy czasowe, żeby on po prostu przebiegł w sposób oczekiwany.
Mówiłaś tutaj o różnych formach i też w tym momencie jakby pojawia się takie pytanie, jak to wygląda, to przeprowadzenie sukcesji w zależności od formy, w jakiej firma jest prowadzona. Jak to wygląda w spółkach kapitałowych, osobowych, a jak w jednoosobowej działalności gospodarczej?
Mhm. E, oczywiście różnic jest bardzo wiele. Może zacznę od takiej e, spółki kapitałowej, która zawsze e, kojarzy się nam z dużym przedsiębiorstwem, które zatrudnia wiele pracowników, prowadzi działalność na wielką skalę. E, I wydawać by się mogło, że w takim przedsiębiorstwie proces przeprowadzenia sukcesji jest najbardziej skomplikowany. I może tak faktycznie jest, ale nie pod kątem prawnym. Jeżeli chodzi o dziedziczenie udziałów bądź akcji w spółce kapitałowej, wygląda to bardzo prosto, ponieważ zasady, które są zarezerwowane dla dziedziczenia dla osób fizycznych, tutaj znajdą zastosowanie. To znaczy, jeżeli przedsiębiorca wcześniej przemyślał, w jaki sposób komu chce oddać udziały, to wówczas i sporządził testament, to wówczas zastosowanie właśnie znajdą te postanowienia testamentu. Jeżeli tego nie zrobił, to wówczas y, trzeba będzie po prostu korzystać z przepisów kodeksu cywilnego.
Mhm.
Natomiast oczywiście bardzo istotne jest, żeby się zapoznać z umową spółki, bo tam mogą być szczegółowe regulacje, które na przykład nakładają na spadkobiercę jakieś wymagania, aby mógł on objąć udziały.
Mhm.
Więc tutaj w umowie spółki mogą się znaleźć dodatkowe postanowienia, więc warto sięgnąć również do niej. W zakresie natomiast spółek osobowych takie dziedziczenie udziałów wygląda nieco inaczej, ponieważ co do zasady spółka osobowa ulega rozwiązaniu w sytuacji śmierci przedsiębiorcy. Wynika to z tego, że spółki osobowe są bardzo powiązane z osobą wspólnika. Wspólnicy odpowiadają za zobowiązania spółki i wspólnicy prowadzą jej sprawy i reprezentują taką spółkę.
Wobec czego tutaj w pierwszej kolejności musimy sięgnąć do zapisów umowy spółki, gdzie może być ustalone, że w przypadku śmierci wspólnika spółka na przykład ulega rozwiązaniu, ale może być również postanowienie mówiące o tym, że do spółki wstępują spadkobiercy bądź spadkobierca, bądź na przykład spadkobierca nie wstępuje, bo nie ma na przykład posiadanych kwalifikacji, ale wówczas uzyskuje jakby zapłatę, zwrot za wartość tych posiadanych odziedziczonych udziałów.
Mhm.
Natomiast szczególnie istotne jest, aby przedsiębiorcy, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, wcześniej przemyśleli byt swojego przedsiębiorca, przedsiębiorstwa. Wynika to z tego, że jednoosobowa działalność gospodarcza jest szczególnie związana z osobą przedsiębiorcy i w przypadku jego śmierci wygasa. W związku z tym, jeżeli chcemy kontynuować działalność takiej firmy, bo przecież nie, nie zależy nam na tym, żeby dobrze prosperujące przedsiębiorstwo z dnia na dzień upadło.
Tak. A też jakby z mojego doświadczenia wynika, że przedsiębiorcy bardzo trudno chcą rozmawiać, czy ciężko im to przychodzi rozmawianie o tej e, przekazywaniu władzy właśnie z punktu widzenia takiego mocnego związania ze swoją działalnością.
<laughs> Mhm. Tak, dokładnie. Dlatego ustawodawca zauważył ten problem i w dwa tysiące osiemnastym roku została stworzona ustawa o zarządcy sukcesyjnym. Zarządca sukcesyjny jest to osoba, która wstępuje do tego przedsiębiorstwa i prowadzi dalej sprawy firmy. Czyli można powiedzieć, że wchodzi w buty bezpośrednio po śmierci przedsiębiorcy do takiej firmy jednoosobowych działalności gospodarczych, tak, tylko i wyłącznie.
Mhm. Ale to dotyczy jednoosobowej działalności. Mhm.
I taki zarządca może być ustanowiony wcześniej jeszcze za życia przedsiębiorcy, jeżeli miał czas i przemyślał tę kwestię, ale również jest możliwość, że spadkobiercy w określonym czasie po śmierci przedsiębiorcy ustanowią takiego zarządcę sukcesyjnego. Oczywiście tutaj musi być wśród nich zgoda. I zarządca może działać przez określony czas. Co do zasady to jest dwa lata, ale w wyjątkowych sytuacjach ten czas może ulec przedłużeniu do lat pięciu. Wówczas taki zarządca faktycznie zarządza firmą, czyli podejmuje takie bieżące czynności, reguluje zobowiązania, yy, nie wiem, płaci wynagrodzenia, yy, stara się, żeby ta firma działała w dalszym ciągu. No i oczywiście również rozdziela pomiędzy spadkobierców tego przedsiębiorcy, który prowadził jednoosobową działalność gospodarczą, zyski z prowadzonej działalności.
Mhm. Dużo tutaj e, treści, informacji, ale tak jakbyśmy mogli wskazać takie korzyści lub konsekwencje z braku przygotowania się na tą sukcesję.
Mhm. Przyznam szczerze, że temat korzyści jest tak szeroki, że można o nim rozmawiać i rozmawiać. Praktycznie są same korzyści. Przede wszystkim możemy zapewnić ciągłość działania przedsiębiorstwa.
Tak.
Bo o ile sukcesja może się wydawać teraz takim pojęciem teoretycznym, to w gruncie rzeczy zadaniem prawnika jest wymyślenie takich mechanizmów, które pozwolą, aby ta, ta działalność była kontynuowana.
Mhm.
Wobec czego, jeżeli wcześniej podejmiemy odpowiednie decyzje, zastanowimy się, na czym nam zależy, to wtedy taki prawnik będzie mógł przygotować odpowiednie dokumenty, sporządzić odpowiednie regulacje. Przedsiębiorca będzie mógł uprzedzić, tak, co się wydarzy w mojej firmie, jak mnie już nie będzie, jak odejdę na emeryturę.
Mhm. Albo jak będę się wylegiwał y, na swojej emeryturze na jakiejś pięknej plaży, tak?
Tak, tak. Na wakacjach.
Bo ja bardzo jeszcze będę to podkreślać, że przygotowanie sukcesji wcale nie wiąże się z tym, że ktoś po prostu odkłada e, swoje życie już <laughs> i koniec, skończy z tym żywotem, ale bardzo często właśnie ta kwestia sukcesji wiąże się z planowaniem zasłużonej emerytury czy zasłużonego e, przejścia właśnie już w tryb taki tylko doradczy albo w ogóle e, takiej zmiany działania organizacji. Bo rozmawiałyśmy o tym, Kasiu, że niejednokrotnie jest tak, że ten temat sukcesji w gruncie rzeczy prowadzi do zreorganizowania przedsiębiorstwa, że czasami jest tak, że ten sukcesor traci tą swoją pierwotną wenę biznesową.
Zgadza się.
Kończy mu się ta e, idea, już jakby ten mechanizm się wyczerpał i też tą odpowiedzialność, którą ciągle ma na sobie, tą decyzyjność, chciałby na przykład bardziej e, rozwijać się ponownie kreatywnie, tak jak miało to miejsce na początku jego działalności, kiedy on był tym kreatorem rzeczywistości biznesowej. E, I jakby też chciałybyśmy tutaj, bo wspólnie o tym rozmawiałyśmy niejednokrotnie, żeby właśnie przy tym temacie sukcesji e, nasi klienci myśleli także o tym, że to jest szansa na taką nową reorganizację działalności.
Mhm. Oczywiście. Tak. Nowe tchnienie, zgadza się. Zdecydowanie tak. Dlatego bardzo mi zależy, żeby przedsiębiorcy nieco zmienili podejście do tego tematu, żeby to nie było odkładane na drugi plan, bo często zdarza się tak, że jeżeli, nie wiem, współpracuję z przedsiębiorcą i na przykład, nie wiem, dokonuję analizy umowy czy cokolwiek innego i y, zapytam o temat sukcesji, czy przedsiębiorca już może myślał, jak ten, te, tą kwestię uregulować, to zawsze przedsiębiorcy tak y, mówią, że a to nie, to nie jest dobry moment, to później, przecież cieszę się wspaniałym zdrowiem, nie mam na to czasu.
Co by było, gdyby? Mhm. Moje dzieci są jeszcze małe, ja w sumie nie wiem.
Natomiast tak.
Mhm. Tak, tak, tak.
Natomiast naprawdę y, nie ma czasu do stracenia. Im szybciej pomyślimy, tym lepiej, bo sukcesja wcale nie musi powodować zakończenia działalności przedsiębiorstwa, tylko właśnie może być nowym tchnieniem. Może y, spowodować, że na przykład przedsiębiorca zrezygnuje z jakiejś formy, z jakiejś funkcji, skupi się na czymś innym.
Funkcji obecnej też.
Może to być taki początek nowego rozwoju.
Może też sprzedać na przykład przedsiębiorstwo, bo też chyba tego jeszcze nie powiedziałyśmy, że ta sukcesja może też polegać na tym, że tak naprawdę wyzbywamy się tego przedsiębiorstwa lub przekształcamy i na przykład znajdujemy tak zwaną nową zajawkę biznesową i rozpoczynamy coś nowego.
Tak. Tak.
A to jakby samemu toczy się w ramach tej sukcesji przekazania i właśnie tutaj mówimy o tym nowym tchnieniu dla naszego klienta.
Tak. Dlatego szczególnie ważna jest po prostu refleksja i rozmowa z prawnikiem. My ewentualnie coachem, ewentualnie może jakimś zewnętrznym audytorem.
Ewentualnie jakimś coachem. <laughs>
Tutaj warto jest skorzystać z pomocy każdego, kto y, przyniósłby jakieś fajne rozwiązanie, bo też w zależności od tego, jaki, jakie cele ma przedsiębiorca. Może być właśnie tak, jak powiedziałaś, że przedsiębiorca już jest zmęczony prowadzeniem danej działalności i chce po prostu ją sprzedać, zakończyć, zapomnieć i na emeryturze odpoczywać, tak i popijać herbatkę w ogrodzie. Ale może być taka sytuacja, albo szaleńczo podróżować, zazdrościmy, <laughs> ale może również być
Albo szaleńczo podróżować. Później tylko będzie wysyłał zdjęcia pani mecenas.
tak, pani mecenas. <laughs>
Dzisiaj Meksyk. <laughs> Dzięki za sukcesję.
Dokładnie. Tak. Ale może również być taka sytuacja, że to będzie taka refleksja, taki, taki punkt niejako zwrotny w życiu, który będzie nowym początkiem. No, nie dowiemy się tego, dopóki nie spróbujemy i nie porozmawiamy z prawnikiem, więc naprawdę zachęcam, żeby nie uciekać od tego typu rozmów, tylko po prostu je podejmować.
Mhm. Tak, w istocie sukcesja jako takie hasło wydaje się też groźne, ale patrząc na takie nasze ulubione zdanie z Duny, fear is the mind killer, czyli jakby <laughs> bójcie się, drodzy przedsiębiorcy, ale róbcie. Jakby ta wizja śmierci wcale nie musi być od razu tą śmiercią, tylko tak naprawdę szansą na nowe tchnienie do firmy. Także to jest takie <laughs> przesłanie z punktu widzenia naszego dzisiejszego odcinka.
Dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłaś czas i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję również. Ba- było mi bardzo miło. <laughs> Dzięki.
Dzięki.